Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, odkryto nowe złoże diamentów, przynajmniej potencjalne nowe złoże diamentów. Dokonała tego firma De Beers razem z spółką Endiam. To jest pierwsze złoże diamentów odkryte przez De Beers od 30 lat. Przez tak długi okres czasu nie udało się znaleźć żadnego obszaru, na którym znajdowało się jakiekolwiek, znaleziono nowe miejsce występowania kimberlitu, przynajmniej przez firmę De Beers. Endiam jest firmą angolską, która jest to państwowa firma wydobywająca diamenty. Tak Endiam się przedstawia. Na początku roku poinformowano o tym, że odkryto metodami lotniczymi, ponieważ poszukiwania diamentów wykonuje się wieloetapowo. Pierwszym etapem jest rekonesans lotniczy na dużych pułapach, następnie rekonesans lotniczy w miejscach, które są obiecujące, rekonesans lotniczy na niskich pułapach, znacznie mniejszymi maszynami, no a później, jeżeli odkryje się miejsca, które potencjalnie mogą być miejscami występowania kimberlitu, to tam prowadzi się wiercenia wąskootworowe i takie wiercenia ukończono ostatnio i te wiercenia dotarły do skały kimberlitowej, czyli potencjalnego miejsca występowania diamentów. O tym poinformowało De Beers i w tym momencie kolejnym etapem wydobycia, znaczy poszukiwania zasadniczo, jesteśmy jeszcze cały czas na etapie poszukiwania diamentów, jest wykonywanie wierceń wielkootworowych, takich szerokordzeniowych, po to, żeby uzyskać pewną ilość materiału ze złoża, a następnie odzyskać z tego kimberlitu, który zostanie podniesiony na powierzchnię, odzyskać to, co stamtąd można odzyskać, czyli oczywiście chodzi o diamenty, żeby stwierdzić, jakie one są, w jakiej ilości i czy ta jakość, która tam jest, jest zadowalająca z punktu widzenia jubilerstwa. Dlatego, że w tym momencie, nie oszukujmy się, wydobycie diamentów technicznych jest nierentowne ze względu na to, że wydobycie jest zbyt drogie w porównaniu z kosztami wytworzenia diamentów syntetycznych. Dlatego tylko kopalnie, które będą przynosić dużą ilość surowca jubilerskiego, są kopalniami, które warto rozwijać.
Inwentaryzacja takiego złoża potrwa na pewno jeszcze wiele lat. Pierwsze umowy, które De Beers podpisało z rządem Angolii, były podpisywane w 2022 roku. Właściwie 3 lata i dopiero jest pierwszy potencjalny depozyt. Pamiętajcie o tym, że na 1000 kominów kimberlitowych znalezionych jedynie 10, tak, 10 z nich, w 10 z nich znajdują się jakiekolwiek diamenty, znaczy nie, przepraszam, w 100 z nich znajdują się jakiekolwiek diamenty, a w 10 znajdują się diamenty, które w ogóle warto wydobywać. Bez względu na to, czy byłyby to techniczne diamenty, czy jubilerskie. Ponieważ w tym momencie te techniczne właściwie też odpadają już jako nierentowne do wydobycia. W związku z tym może się okazać, że hura optymizm związany ze znalezieniem tego złoża jest mocno przesadzony. Chociaż takie propagandowe informacje De Beers są w tym momencie potrzebne, a właściwie to nie De Beers, tylko Anglo American, czyli właścicielowi De Beers, dlatego że oni chcą tą firmę sprzedać już od dłuższego czasu, a póki co to cały czas nie mają zainteresowanych i cały czas muszą odpisywać wartość księgową, dlatego że no, wydobycie diamentów według starych zasad traci ekonomiczny sens, w związku z tym firmy wydobywcze zgłaszają coraz większe straty, o czym zresztą informuję Was na bieżąco. Na czacie Karolina napisała: dzień dobry, witaj Karolina, witaj Beato. Beata napisała, że poszukiwania są szalenie drogie. Tak, są drogie, no ale jak już się odkryje złoże diamentów, to i rzeczywiście to jest dobre złoże diamentów, no to można mieć szczęście, na przykład takie jak przy odkryciu złoża, w obrębie którego zorganizowano kopalnię Karowe, z której no ostatnio mówiłem, wczoraj mówiłem o tym, że sprzedano surowy diament o masie 1094 karatów. No i to cieszy. Takie znaleziska, jeżeli się udadzą, no to one rekompensują te wysokie koszty poszukiwań. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.